Powstanie Warszawskie dla kolejnych pokoleń Polaków stało się symbolem męstwa i determinacji w walce o niepodległość. Wydarzenie to wywarło ogromne znaczenie w historii narodu polskiego i miało znaczący wpływ na kształtowanie osobowości narodowej Polaków. W dniu dzisiejszym składamy cześć i szacunek dla ludzi tamtych dni, bohaterów, których ideały nic nie straciły na wartości. Oddajemy im hołd. Szanowni Państwo, za chwilę dowódca Kompanii Honorowej złoży dowódcy garnizonu Koszalin w zastępstwie podpułkownikowi Arkadiuszowi Gacowi meldunek o gotowości pododdziałów do uroczystości.
Czołem żołnierze! Czołem, panie pułkowniku! Kompania, marsz! Kompania, marsz!
Szanowni Państwo, drodzy kombatanci. Słowa ogłoszone w ostatnim Biuletynie Zbrojnego Oporu przed upadkiem powstania brzmiały: z krwi przelanej, ze wspólnego cierpienia, z bólu naszych ciał i dusz powstanie nowa Polska, wolna, silna, wielka. Naród polski musiał czekać kolejne 45 lat do roku 1989, aby ich kraj stał się wolny, silny, wielki. Polska odzyskała w końcu należne jej miejsce w sercu demokratycznej Europy. Powstanie Warszawskie to zjawisko bardzo osobliwe, że trudno przypisać mu jakiekolwiek analogie. Dla wielu, bez względu na różnorodne kontrowersje, które ten temat powoduje, jest to czas przesycony romantyzmem. 63 dni powstania to dla Polaków świętość, symbol gotowości do walki o ideały. Powstańcy walczyli, nie mając nadziei na poprawę własnego losu. Nie umierała w nich jednak nadzieja na poprawę losu ich ojczyzny. To właśnie tutaj, w obliczu śmierci, klęski, zniszczenia, zatriumfował duch patriotyzmu, którego żadna tyrania nie jest w stanie zgładzić. W Warszawie zrujnowano mieszkańców i ich miasto, ale duch patriotyzmu pozostał niezwyciężony. W powstaniu zginęła elita polskiej młodzieży i tamtej wojennej generacji. W pamięci Narodowe Powstanie Warszawskie pozostało jako wspomnienie o braterstwie i poświęceniu. Na barykadach walczyli 15-letni chłopcy. Dziewczęta na plecach wynosiły rannych pod ogniem wroga. Powstanie Warszawskie to także tragedia polityczna, masakra miasta na oczach Armii Czerwonej, która przyglądała się niszczeniu Warszawy, jej zabytków, bibliotek, muzeów, elity narodu. Dramatyczna historia powstania Warszawy i jego uczestników, obraz bohaterstwa powstańców oraz heroicznej ofiary ludności cywilnej, chociaż coraz bardziej oddala się w czasie, to jednak pozostaje w naszej pamięci. Obraz ten stał się wielkim narodowym etosem, który stanowił niejednokrotnie punkt odniesienia w kolejnych zrywach ku niepodległości. Chwała zatem żołnierzom Armii Krajowej, chwała powstańcom warszawskim, wszystkim mieszkańcom Warszawy, chwała wszystkim żołnierzom akcji Burza. Dziękuję bardzo.
Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, tyle razy pragnęłaś wolności. Słowa patriotycznej pieśni, jakże adekwatne do naszych powstańczych zrywów.
Żadna z polskich bitew stoczonych w II wojnie światowej nie doczekała się takiej liczby monografii, wspomnień, syntez i opowieści jak Powstanie Warszawskie. Wszystkie te prace autorów polskich i zagranicznych wprowadzają czytelnika w tło problematyki wojskowej, ale i politycznej. Nie będę tego pogłębiał, bo jeszcze upłynie sporo czasu, kiedy dojdziemy do nieskazitelnej prawdy. Bo co może powiedzieć o Powstaniu Warszawskim ten, który tam nie był? Albo młodzież od 1944 roku to już trzecie pokolenie, któremu różnie się przekazuje sens, sposoby walki, a przede wszystkim patriotyzm. Dziś, w rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego, staję przed Państwem, serdecznie wszystkich witając jako jeden z tych żołnierzy, w obecności których ginęła nasza stolica. Rozpoczynaliśmy 1 sierpnia 44, godzina 17, powstaniem z podziemia do otwartej walki z germańskim uzbrojonym, wyszkolonym najeźdźcą i mieliśmy wytrzymać w tej nierównej walce parę dni. My tej pomocy nie doczekaliśmy się. Jedyny Bóg z nieba obserwował nierówne boje hordy regularnej armii wroga ze słabo uzbrojoną młodzieżą stolicy. Na naszych oczach ginęli bohaterscy powstańcy. Na naszych oczach płonęła Warszawa. Z pierwszych, jakże radosnych, zwycięskich dni zaczynało się piekło na ziemi. Bestialskie morderstwa na bezbronnych cywilach, dlatego największe uznanie należy się jednak ludności Warszawy. Zamordowali 180 tysięcy.
Jakże trudno wyliczać udział mieszkańców Woli, Powązek, Mokotowa, Starego Miasta, którzy ginęli z rąk oprawców, bezbronne matki, ojcowie i niemowlęta. W jaki sposób wytłumaczyć spotkanej młodzieży, która pyta i jednocześnie oznajmia, że mój dziadek, mój wujek czy babunia nie byli żołnierzami AK, a zginęli z rąk oprawców, żywcem spaleni w kościele na Woli. Z mojego oddziału 13 Pułku Piechoty 8 Dywizji imieniem Romualda Traugutta, która przez 63 dni wzięła udział w 46 bitwach, w których zabito 1003 Niemców, ale stracono 764 żołnierzy naszej Armii Krajowej. Koledzy z innych rejonów Polski dziwią się, że ja nie czyściłem swojego LKM-u przez 63 dni. Panowie, nie było na to czasu. Za gorąca lufa. To trzeba było przeżyć. Będąc ostatnio w Warszawie w celu pożegnania się z kolegami żołnierzami, którzy spoczywają na znajomych cmentarzach, chodząc po Starym Mieście przez Dworzec Gdański na Żoliborz, Puszczę Kampinoską, wszędzie ziemia krwią zbrukana i krzyże. Z nich wyłaniają się twarze poległych. Powiedz ludziom, że leżymy tu za nią, za ojczyznę, za Polskę. Prymas tysiąclecia, ksiądz kardynał Wyszyński, kapelan Armii Krajowej, pseudonim Radwan III, w Warszawie w kościele Świętego Marcina w 1961 roku mówił, cytuję: do porażek w naszej historii należy Powstanie Warszawskie.
Ale mimo, że straszne były dni, ale jakże wspaniałe, naród przez swoich synów walczących w stolicy zaświadczył, że pragnie wolności i ma do niej całkowite prawo. Warszawa, miasto nieujarzmione. Koniec cytatu. Każda rocznica godnego wydarzenia w naszym kraju obchodzona jest uroczyście, począwszy od wystąpień, przemówień, pochwał, podziękowań wyrażanych przez przedstawicieli władz, społeczeństwa i Kościoła. W dniu dzisiejszym, w 69. rocznicę zrywu młodzieży stolicy, w rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego, nam, uczestnikom tego czynu, żołnierzom Armii Krajowej, pozostało tylko jedno zadanie: serdecznie podziękować za Państwa uznanie, za Państwa obecność na tej rocznicy. A my zapewniamy, że mimo różnic zdań, szczególnie wśród polityków, jesteśmy dumni z Państwa uznania, dumni z tego, że z honorem i patriotyzmem oddaliśmy swoją młodość, krew i życie za nią, za ojczyznę, za Polskę. W imieniu Armii Krajowej, Zarządu Okręgu Koszalin składam serdeczne podziękowanie dla władzy i samorządu za organizację rocznicy powstania, żołnierzom Wojska Polskiego za wojskową treść naszego święta i miłej społeczności za przybycie. Dziękuję.
Rodacy, mieszkańcy Koszalina, żołnierze. Stajemy dziś do apelu pamięci przy pomniku generała Władysława Sikorskiego, by oddać hołd poległym w 1944 roku powstańcom i mieszkańcom stolicy. 69 lat temu Warszawa, miasto nieugięte i nieujarzmione, stanęła do heroicznego, samotnego, śmiertelnego boju o swą godność i cześć, o honor milionów Polaków. Wołam dziś do was, warszawscy powstańcy, żołnierze Walecznej Armii Krajowej, żołnierze Polski Walczącej, którym wolność ojczyzny i jej stolicy była cenniejsza niż własne życie. Stańcie do apelu!
Was wołam, żołnierze Komendy Głównej Armii Krajowej, Dowództwa Obszaru Warszawskiego i Dowództwa Okręgu Warszawskiego Armii Krajowej. Wołam was, bohaterscy żołnierze wszystkich grup i zgrupowań, batalionów i kompanii bohatersko walczących z przerażającymi siłami przeciwnika. Stańcie do apelu. Wzywam was, żołnierze Powstańczej Służby Zdrowia, lekarze, pielęgniarki i sanitariuszki, załogi powstańczych szpitali. Was wołam, księża, kapelani i siostry zakonne, niosące posługę duchową, pocieszenie rannym i konającym. Stańcie do apelu.
Drugi szereg krok w tył. Marsz! Na pas! Broń! Salwy! Honorowy! Drzewa! Ładuj! Salwą! Marsz! Ładuj! Salwą! Marsz! Ładuj! Salwą! Marsz! Bezpiecz! Broń! Pierś! Broń! Drugi szereg, krok naprzód! Marsz! Kompania, marsz!